Siemano, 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 witam was serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy sobie pojedynek, a w pojedynku będzie brał udział Cyrus z Klarą. Zobaczymy, kto wygra, gdzie i z którego boksa będą lepsze dropy, a ja was w międzyczasie, jak będę to otwierał, zachęcam do zapoznania się z opisem tego filmu, bo jest tam link do mojego sklepiku, gdzie możecie wyrwać single między innymi z openingów. Klara, bardzo ładna, leci na razie na bok. Koszulki, Klara, też fajne. Deckbox, Klara, też spoko. Żeton, Klara, jak to żeton. Dobra, otwieramy. Tutaj mamy promkę Klary. Trzy Klary holo. Dla was kot. Klara leci w koszuleczkę. No, całkiem ładna ta Klara. Teraz tutaj tego bosika otwieramy. Kostki oczywiście. Oczywiście bosik, oczywiście koszulki polecą na razie do tyłu. Żeton. Jak to żeton. No i tutaj również deckbox. To na podłogę. Tutaj tego ziomeczka otwieramy. Bardzo ładnie się bosik prezentuje. Też poleci w koszulinę od razu. Tu będzie Klara. Tu będzie boss. No i tutaj też są trzy bossy do Klary. Proszę, tam polecą. Tutaj dla Was kot. Folię na podłogę. I tutaj boosterki, czyli to, co najfajniejsze. Tutaj jeszcze trochę zbędnego plastiku. Tutaj z tego ziomka też zbędny plastik. Boosterki tutaj mocno ściśnięte, akurat za tym nie przepadam. No ale lecimy no. Silver Tempest. Zobaczmy. Zaczniemy od Silvera. Oczywiście tutaj może być dla nas bardzo fajna Lugia. Worker, Fennekin, Sandał, Snorant, Noibat, Feebas, Śpiący, Ferositna i Candice. Przepiękna trenerka jako karta, w sensie przepiękna. Tutaj do bossa ładnie będzie fitować. Zobaczmy, co na to Klara. Śpiący Feebas. Klara odpowiada.
Brandonem, Altarium, Feebasem, Phanpym, Litenem, Raflecik, Fennekin, Anorith na reversie. No i tutaj niestety nie odpowiada niczym zjawiskowym. Więc zdecydowanym liderem boss. Zdecydowanym, bo ta Candice to naprawdę fajna karta. Proszę bardzo, kodzik. To jest boss, dobrze. Mi się zawsze miesza, ale wypilnujecie. I boss, Lanturn na reversie i boss Regidrago V-Star. No to już będzie ciężko. Klara narobiła już w majty, bo raczej już tutaj musiałaby naprawdę wznieść się na wyżyny dropu. Jaki bałagan tam już. Wnieść się na wyżyny dropu, żeby ten pojedynek wygrać. Golbat, Fennekin, Murkrow, Beldum, Baltoy, Sunkern, Metang na reversie. Uuu. Powiem ci, Klara, że ciężka sprawa. Ciężko to widzę. Jak tutaj coś jeszcze ten boss. Kolejny drop będzie. To już będzie ciężko, naprawdę. Raichu, Honchkrow, Slurpuff, Spinda, Dewpider, Venonat, Ponyta, Pikachu, bardzo ładne. Froslass na reversie, no i Froslass zwykły. No więc tutaj na razie trzy silvery. Trzeci silver z Klary. Czekajcie, zobaczę to sobie. Znaczone Pikachu. Coś farba jakaś nie poszła zbytnio. Tam, gdzie trzeba. Dobra, otwórzmy to na szybko. No Hisuański Arcanine niewiele tu zmieni. Jeszcze znaczony Pikachu z Klary, no nie wiem. Czyli tak, były trzy silvery, są jeszcze dwa astraly, Brilliant i Fusion Strike. No tutaj z Fusiona liczymy na drop. Dobra, Klara, no ten Arcanine niewiele tu wnosi, ale masz, no, niech ci będzie. Klara się obija trochę. A boss nie zwalnia tempa, mam wrażenie. Switch Card, Cyndaquil, Oshawott, Hoothoot, Kricketot, Sweet Honey, no i Kleavor. Zawsze YOLO. No zobaczmy Astrala z Klary. Kogo obstawiacie w ogóle? Teraz to pewnie obstawiacie Boss Order, no oczywiście. Jak żeby inaczej.
Co tu się wydarzyło? To była rerka. Jestem uczulony na takie dropy. Mam alergię na puste boostery po prostu i kicham wtedy. O, ten też chyba będzie pusty. Nie, coś w nim jest. To alergia cały czas jeszcze na poprzedni. Ale to jest znowu drop z bossa. Dialga V. Origin Form. Końska taka. Ale to jest kolejny drop z bossa. No i powiem ci, Klara, że jak teraz z Astrala nie przywalisz top karty, albo Charizarda z Brillianta, albo Espeona z Fusiona, to zdecydowanie lepiej brać bossa. Albo lepiej weźcie Klarę, no bo ja wziąłem tą pustą. Jest to też jakaś technika. Bronzong. No ale fajne. Tutaj akurat trainer gallery. Dobra, ostatnie boostery. Trzymajcie kciuki. W Brilliancie może być grubo. Brilliant to gruby dodatek. Są Charizardy. Jest Alternate Charizarda. To byśmy chcieli. Dedenne, Farfetch'd, Grimer, Shinx, Clefable i... Niestety. Ale było trochę nadziei. Było nadziei, bo widziałem, że coś jest. No ale... Klara. Daj Charizarda. Daj Charizarda Alternate'a i zmienię o tobie zdanie. Bo poza promką to na razie jesteś pusta. Jak to mówią. Burmy, Impidimp, Staryu, Nosepass. No Klara to sobie pomyślała, a dam same fałeczki. Czemu by nie? Dam same... Oni tak wpychają te boostery w te deki, że ja dlatego tego nie lubię. Zobaczcie, jak ten booster wygląda. To pakuje w ogóle, to on jest dodatkowo otwarty. Tak jest zniszczony. Wpychają je tak, że nie wiem. O, kot już wiadomo, że nie urwał.
No niestety, ale bosik i tak myślę, że ładnie podropił. Tutaj booster mniej zniszczony. Sprawdźmy, czy przypadkiem nie tak samo pusty. Czyli co? Czyli tak jest kod. Tutaj zawsze robią zmyłkę. Raz dadzą tak, raz tak i potem nic nie wiadomo. Power Tablet, Mudkip, Sandshrew, Cufant, Impidimp, Snom, Carvanha. O Jezu, jakie piękne karty. Przepiękne Lucario. No dobra, na pewno boss wygrał. Ja nawet nie muszę za bardzo tego weryfikować i sprawdzać. Na pewno boss wygrał. Bo mamy tutaj tak. Dialga, Regidrago V-Star, ta Candice najfajniejsza, no i Boss Order sam w sobie chyba jest droższą promką. A Klara V, V, Galery, V i Klara. Naprawdę urwała. No i tutaj mamy te dodatkowe, jeszcze Flygon. No myślę, że to było na tyle. Zostawcie suba, łapę, bo lecimy po 3000 subskrypcji. Dzięki, że mi w tym pomożecie, bo na pewno pomożecie. Ja wam z góry za to dziękuję. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. No i cześć!